Na początku powiem, że ten film nie jest wymierzony przeciwko nauczycielom. Jest wymierzony przeciwko głupim, małostkowym, złośliwym, czepialskim i nieznającym prawa nauczycielom. Więc jeżeli jesteś normalnym nauczycielem, to nie masz się czego obawiać. I bardzo często zgłaszacie się do mnie z rozmaitymi problemami. I ja chciałabym Wam zebrać teraz miejsca, do których możecie się zgłosić, aby uzyskać pomoc, poradę albo informacje na temat tego, czy Wasze prawa rzeczywiście są łamane, czy Wam się tylko wydaje, czy przesadzacie. Bo bardzo często jest tak, że w drugim zdaniu, tuż po opisaniu problemu piszecie, czy ja przesadzam, albo czy mi się tylko wydaje. Nie, w większości przypadków wcale Wam się nie wydaje i szkoły łamią te prawa. Moja doba nie jest niestety z gumy i choćbym chciała pochylać się nad każdą kwestią, to nie jestem w stanie. Nawet ten kanał nie jest poświęcony w 100% prawom ucznia, bo przeplata się to z inną tematyką, tak gdzieś mniej więcej 50 na 50. Ale co mogę, to robię. Ok, więc gdzie można uzyskać pomoc? Pierwsza sprawa jest taka, żeby przejrzeć dokładnie dwa dokumenty. Pierwszym z nich jest statut szkoły. Statut szkoły określa wszelkie zasady życia w szkole i znajdziecie tam spisane różne kwestie, które Was dotyczą. Na przykład to, jak możecie być ubrani w szkole, jakie są zasady usprawiedliwiania nieobecności i warto ten dokument znać. On powinien być udostępniony publicznie, najlepiej na stronie szkoły. Istnieje też szansa, że powiedzą Wam, że jest do wglądu w bibliotece albo w sekretariacie, ale generalnie to jest informacja publiczna i szkoła nie może odmówić Wam wglądu do statutu szkoły, bo on jest dla Was. I gwarantuję Wam, że 90% odpowiedzi na pytania, które mi zadajecie, znajdziecie w statucie szkoły lub w drugim dokumencie, przedmiotowym systemie oceniania, przedmiotowych zasadach oceniania, czasami to jest PSO, czasami PZO, albo wewnątrzszkolnym systemie oceniania, bo niektóre szkoły mają taki system jednolity. Warto zerknąć do tych dokumentów, bo tam dowiecie się, czy rzeczywiście nauczyciel mógł Wam powiedzieć, że nie możecie poprawić trójki z biologii, albo czy to prawda, że jeżeli nie poprawiliście jedynki gdzieś tam na początku roku, to pod koniec już tego nie możecie zrobić, kiedy chcecie poprawić ocenę. Takie zasady są jasne, są spisane i macie do nich wgląd, więc warto czasami się tym zainteresować, dowiedzieć się, ile sprawdzianów możecie mieć w tygodniu, ile kartkówek możecie mieć, ile odpytań. To wszystko jest określone w tych dokumentach i warto je po prostu znać, bo ja nie wróżę z fusów, a każda szkoła określa sobie te zasady po swojemu. Ok, jeżeli dzięki tym dokumentom wiecie, że jednak coś tam nie pykło i coś się nie zgadza, to są miejsca, gdzie można uzyskać pomoc. Ale zanim Was do nich odeślę, to jeszcze jedna sprawa. W statutach szkoły często znajdują się głupoty. Rzeczy, które znaleźć się tam nie powinny i nie mogą. Na przykład zakaz makijażu, zakaz farbowania włosów. Szkoła nie może ingerować w takie rzeczy i nawet jeżeli sobie wpiszą takie zasady, to nie oznacza to, że one są zgodne z prawem i obowiązują.
Jeżeli taka sytuacja ma miejsce, to warto to zgłosić do kuratorium oświaty, do czego macie oczywiście prawo. Ale zanim to zrobicie, to jest bardzo ważne, najpierw musicie zgłosić swoje zastrzeżenia na piśmie do dyrektora, bo jeżeli tego nie zrobicie, to z ogromnym prawdopodobieństwem dostaniecie potem zwrotkę, że po kontroli kuratorium oświaty stwierdza, że do tej pory nie napływały żadne skargi na tą szkołę i dyrektor twierdzi, że nikt wcześniej nie zgłaszał problemu, więc oni o tym nie wiedzieli. Nawet jeżeli sytuacja wyglądała tak, że wy mówiliście i zgłaszaliście to dyrektorowi ustnie, on się wyprze i wykpi i wydrwi was w żywe oczy, będzie kłamać, że taka sytuacja nigdy nie miała miejsca. Dlatego takie skargi zawsze kierujemy na piśmie i zawsze w dwóch kopiach, gdzie jedna jest do Was za poświadczeniem odbioru. Ok, jeżeli chcecie wiedzieć szczegółowo na temat różnych Waszych problemów, jakie prawa Wam przysługują, co można, co nie można, bo nauczyciele często Was okłamują, na przykład w kwestii usprawiedliwień, o czym nagrałam film, albo wypisania się z religii, z której wcale nie musicie się wypisać, jeśli się nigdy nie zapisaliście, a nikt domyślnie nie jest zapisany na religię, o czym też mam film, który się nie zmienił, a wiem, że wiele szkół Wam próbuje powiedzieć, że przez Czarnka się zmienił. Nie, to jeszcze nie weszło. To odsyłam do 4 miejsc, które warto znać i do których uderzyć, zanim napiszecie do kuratorium oświaty. Pierwsze to Stowarzyszenie Umarłych Statutów. Oni działają prężnie na Facebooku i na Instagramie, nagrywają też Insta Stories, gdzie czasami jest Q&A, można uzyskać odpowiedzi na swoje pytania. Takie najczęściej powtarzające się zbierają w postaci bardzo merytorycznie i dobrze opracowanych postów. I to tak dobrze, że ja kiedyś chciałam nagrać film na jakiś temat, zrobiłam gruntowny research, po czym wyświetlił mi się ich post i stwierdziłam, kurde, teraz bez sensu nagrać ten film, jak ja powiem dokładnie to samo, co oni napisali, to byłoby jakbym niemalże czytała, no bo jednak te zasady prawa są niezmienne i wiele tam wykombinować nie mogę, mogę pozmieniać przykłady. I nawet im udostępniłam ich, zamiast nagrywać tego filmu, a oni powiedzieli, że spoko, przecież ja docieram do innej grupy odbiorców i chodzi o to, żeby ludzie byli świadomi swoich praw, więc naprawdę robią świetną robotę i ja podpisałabym się pod chyba każdym ich zdaniem. Nie wyłapałam tam póki co żadnego błędu merytorycznego i gorąco Wam Stowarzyszenie Umarłych Statutów polecam i z całego serca im kibicuję. Drugie miejsce, które Wam polecam, to na Facebooku strona Kogutorium, w domyśle oświaty. Tak, kuratorium, Kogutorium. Tam również znajdziecie podsumowanie wielu palących kwestii i warto znać tę stronę, a jeszcze bardziej warto znać trzecie miejsce, do którego Was odsyłam, czyli grupę Statutawka. Statutawka to grupa, która podlega pod Kogutorium Oświaty i na której można już uzyskać bardzo konkretną poradę na konkretny temat. Konkretną poradę na konkretny temat. W jakim języku to powiedziałam? Ja sama jestem na statutawce. Kiedy mam czas, to czasem tam się udzielę, ale głównie czytam i zauważyłam, że te porady są na wysokim poziomie. Często są poparte przepisami, które ktoś linkuje, więc bardzo, bardzo dobrze to świadczy o tej grupie.
Żeby się dostać na grupę, trzeba wykazać się minimalną zdolnością czytania ze zrozumieniem, czyli zaakceptować regulamin. Ale warto na niej być, bo pojawiają się tam kwestie, które są bardzo powtarzalne. Często jest tak, że wy myślicie, że wasz problem jest jakiś unikalny, jedyny w swoim rodzaju, nikt nigdy tego nie doświadczył. To powiem Wam, że problemy uczniów są bardzo powtarzalne i z dużym prawdopodobieństwem kogoś już kiedyś dotyczyły i dotykały i ten ktoś uzyskał poradę albo wiedział, co zrobić dzięki jakiejś grupie albo poradzie innej osoby. Nie wiem, w jakim języku to mówię, ale generalnie polecam Wam z całego serca i statutawkę, i kogutorium. No i czwarte miejsce, do którego chciałabym Was odesłać, to Fundacja na Rzecz Praw Ucznia. Również ekipa tej fundacji robi wspaniałą robotę, czasami pośredniczą w pisaniu pism do szkół, które łamią prawa oświatowe, albo prawo generalnie. I ta fundacja też odpowiada za bardzo intensywną akcję na rzecz tego, żeby w każdej szkole był psycholog szkolny. Jak wiecie, młodzi ludzie mają ogrom problemów, z którymi nikt nie kwapi się, żeby im za bardzo pomóc. Fundacja robi cudowną robotę i również polecam Wam śledzić ich działania na Facebooku. Też opisują, co dokładnie zrobili. Warto ich znać. Piątą instytucją, do której można zgłosić się po pomoc, jest oczywiście Kuratorium Oświaty. I wiem, że to brzmi trochę jak upiorny żart, zważywszy na to, że mamy tam na przykład <clears throat> panią małopolską kurator oświaty, <sighs> którą muszę się gryźć w język, żeby jej jakoś nie nazwać, która za przeproszeniem pierdzieli czasami takie farmazony, że aż głowa boli. No ale niestety to akurat to są osoby, do których się zgłaszamy. No i to jest ten sam problem, który dotyczy Was zawsze, tak? Czyli moglibyście zgłosić się do dyrektora skargę na jakiegoś nauczyciela, ale wiecie, że oni się przyjaźnią i chodzą razem na wesela i na inne imprezy w czasie wolnym i głupio poskarżyć się koleżance na jej koleżankę. No ale taką drogą formalną jest oczywiście Kuratorium Oświaty i tutaj znowu przypominam, najpierw na piśmie do dyrektora, choćby nie wiem co, a do kuratorium można zgłaszać różne problemy, na przykład to, że statut szkoły jest niezgodny z prawem, czyli zakazuje Wam, jak wspomniałam wcześniej, farbowania włosów, noszenia makijażu. Szkoła nie ma na to żadnego wpływu. To by było na tyle. Mam nadzieję, że teraz wiecie, gdzie zgłosić się po pomoc, jeżeli nauczyciel Wam w jakiś sposób wyrządza krzywdę albo łamie prawo. I przypomnę też, że warto znać mój film na temat tego, co trzeba zrobić wcześniej i co trzeba wiedzieć, jeżeli decydujemy się na wojnę z nauczycielem. Bo to, że prawo jest często po waszej stronie, to osobna historia. A to, że niektórzy nauczyciele zachowują się dziecinnie, małostkowo i są złośliwi i potem będą się mścić, to inna historia. To by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał okazał się dla kogoś przydatny i komuś pomógł. A ja mam nadzieję, że uda mi się też wrócić tutaj z bardziej regularnymi materiałami. Do zobaczenia.